I 18 strony drox 38. Witajcie w kolejnym odcineczku. Na pierwszy rzut oka możecie zobaczyć, czy jestem na moim koncie. Ja nie. <laughs> Ja wiem. No nie wiem. Dobra. Możecie mi strzelić subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek. Będzie mi bardzo wesoło, jeśli to zrobicie. Ona mnie pucha. Czekajcie, muszę coś zrobić. Nie przeszkadzać. Nie, niestety, ale nie jesteśmy na moim koncie, a więc muszę T, B i tutaj X. Zobaczcie już. Świetla i chcę wszystkich pozdrowić. No, nie wiem, serduszko tyle jest. Tylko jest. I drox 38, ty. Czyli ja. A więc wbijajcie, to możecie zostać pozdrowieni. Dla moich widzów, subuj. <laughs> XD. Wbija. A już wam mówię, o czym jest odcinek. Wbijam dziś 11. Typie. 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 Zobaczmy, jak zobaczymy, to może jakaś będzie fajna. To może będzie do wygrania. Nie no. Już patrzę. Czekajcie, biorę. Zaraz sobie program. Gościu. Uuu. Nowy zadymiarz Max. Chcesz go wygrać? Zostaw łapkę w górę, suba, dzwonek. No i ile ja tam mam? Chyba 23 suby. A więc zrobimy 27 subów i będzie do wygrania. Macie 3 dni do tego zrobienia, żeby wygrać. No.
Czekajcie. Widziałem wynik kanału, dobra. Dobra, a więc ja robię cięcie, już będę trochę miał puszek i wtedy zaczniemy. A, nie, sorry, <laughs> źle, pomyliłam się. Jaka jest mapa? Dobra. Ja na rzut oka, wiecie, wiem już jaką postać wybrać na jaką mapę. I uwaga, uwaga. Możecie się niedługo spotykać z Live, a więc polecam zasubskrybować. Taki rozgrzewkowy live chcę niedługo wprowadzić. Żeby było fajnie. Gol. Gol, gol, gol. No i będzie fajnie na live, a ja będę wszystkich pozdrawiał, będę moderatorów, będę promkę robił, a więc będzie fajnie. Może to coś tak sądzę, że już niedługo. Coś tak. Nie wiem, nie zdradzę. Mogę w tym roku. Nawet mogę dzisiaj, mogę nawet jutro. O pierwszej rano, a więc bądźcie gotowi i zostawcie dzwonek, żeby wam przypomniał. I będę otwierał mega box. Będą konkursy. Czekajcie. Dobra, otworzymy sobie big boxa dzisiaj. Czekajcie, czekajcie. Będę wbił sobie puchy. Gdzieś tak z wami, z widzami będę grał. Będę rozdawał skin. O, i to będzie live, a więc bądźcie gotowi. Będę. Co ja będę robił? Pozdrawiam. Będę wszystko robił praktycznie. Będę mógł z wami pogadać na disku. Będziecie na live'iku. Znam praktycznie wszystkim, ale to wszystkim. Moderatory. Oj, będzie się epicko się zapowiada.
Więc bądźcie gotowi na każdą godzinę, bądźcie gotowi na każdą minutę, bądźcie gotowi na wszystko. Minutę, każdą minutę, bo to ziomek tyle. Weź to zbierz. Dobra. Dobra, dobra. Czekaj, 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 patrz, patrz. To jest blokada właśnie. Będę otwierał opening megaboxowy. A teraz będzie krótka przerwa. Jak to wygram? Otworzymy Big Boxa. Górę, górę. Dobra, otwieramy dwie skrzynki. Źle otworzyłem, kurde, dobra. Wbijam.